E, witajcie. E, ostatnio były u mnie filmiki e, głównie z kartkami świątecznymi, z takimi inspiracjami. E, a dzisiaj taki przerywnik. Przychodzę do Was e, z filmikiem zakupowym. <clears throat> E, no i co? I są to zakupy z Actiona. Tam kilka dosłownie rzeczy. I są to zakupy z, ze sklepu Foamiran Polska. Właściwie pojawiła się, ta, się tam taka promocja na kota skrapowego. W zasadzie są trzy rodzaje, bo, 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 bo jest kot skrapowy, florystyczny chyba i jeszcze jeden. Ja się skusiłam na tego skrapowego, ale dlatego właśnie, że pojawiła się promocja sześćdziesiąt złotych ze stu dwudziestu i miały się tam znaleźć produkty pełnowartościowe, jakby za kwotę sto dwadzieścia złotych w cenie sześćdziesięciu. Jedynym takim pewniakiem to są te wstążeczki z Old Fashion Ribbon. No i powiem Wam szczerze, że skusiłam się na, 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 na tego kota skrapowego. Ja sobie już tam delikatnie do niego zaglądnęłam, bo sobie go otworzyłam, ale nie wszystko, tak tylko kuknęłam. I co? I zamówiłam sobie jeszcze tam parę właśnie takich mm, dodatków do kwiatów. I słuchajcie, nie przedłużając, sobie tutaj troszeczkę, nie wiem, uprzątnę. To znaczy tak, przesunę sobie to. Mhm. I co? I yy, pokażę Wam najpierw to, co sobie zamówiłam. Yy, a zamówiłam sobie tą yy, masę super lekką, białą. Będę sobie to odkładać troszeczkę. <clears throat> I zamówiłam sobie yy, troszkę pręcików do kwiatów. Yy, tutaj są takie yy, różowe. To są te takie winogronka jakby.
E, drugie to są takie też mm, w zasadzie różowo-białe, o, to są takie, widzicie, środeczki. E, można je, wiecie, w całości, ale można je też e, rozcinać. Takich jeszcze po prostu nie miałam i, i, i skusiłam się na nie. Tutaj też jest taki miks, o, zobaczcie, właśnie podobnych, tylko e, różne kolory. To też wzięłam taki miksik. Tu jedną taką sporą kulkę zieloną. Tutaj mamy jeszcze jedne. O, takie też. One mi się podobają. One fajnie w kwiatach wyglądają. Tych foamiranowych. I tutaj co? Białe, takie perłowe pręciki i złote. Już mi się pokończyły i, i, i po prostu sobie też wzięłam. I tutaj jeszcze mam te. I to są e, e, takie e, fioletowo-zielone. Fioletowo-zielone. Chodź. Wieje. No i to by były te pręciki, które gdzieś tam sobie e, zamówiłam. I jeszcze oprócz tego w Foamiran Polska zamówiłam sobie foamirany przy okazji. Zobaczcie, czerwony. Jeszcze będę potrzebowała. To miała być cytrynka, nie wiem. Dla mnie to jest taki ekri. Lekko taki mm, różowy, jasno-różowy taki. I taki fiolecik, choć wydawało mi się, że on jest jaśniejszy. No ale dobra. No i co? No i przejdę do tego kota skrapowego. Był zawiązany na taką rypsową wstążeczkę, kokardka była tutaj. I nie wiem, czy widać, ale może zobaczymy. I zobaczcie, zapakowany w taką torbę i napisany scrapowy kot w worku. Ja sobie do niego zawiążę, to znaczy, ja sobie to wszystko wyciągnę.
Słuchajcie, wszystko. O, i coś nam się tu powysypywało. Dobra. No i zobaczcie, i to jest e, scrapowy kot. To wszystko, co tutaj się znajduje. E, no to co? No to zacznijmy po kolei może. E, tutaj mamy takie śnieżynki z takich przydasiowych rzeczy. E, I tu widzę, że są trzy rodzaje motylków. Takie fioletowe, opalizujące, e, takie lekko różowe powiedziałabym i złote. E, no słuchajcie, może się gdzieś tam przydadzą do jakichś shakerów, nie wiem. Ja generalnie, a jak już używam, to samych takich drobniutkich, y, gdzieś tam jakiś kółeczek, gwiazdeczek. No ale dobrze. Y, kolejną rzeczą widzę jest y, foremka do wycisków. I zobaczcie, tutaj jakieś kwiaty są, ale ich wygląd ja pozostawię bez komentarza. Zobaczcie, ja wyciągam to z paczki. Chyba tylko na tak zwaną zapchaj dziurę. Tu mamy jakieś listeczki, metalowe elementy. Wszystkie widzę jednakowe. Okej. No i tu widzę zestaw takich zielonych dodatków. To akurat mi się podoba. Mamy tu przeróżne, słuchajcie, nie wiem, szemrze trochę, przepraszam. Mamy takie zielone różne gałązeczki dekoracyjne. Takie, będę to z powrotem wkładać i po sobie inaczej zrobię bałagan. Tutaj mamy kolejne. Mhm.
I jeszcze te gdzieś mi tutaj zostały. I tutaj jakieś takie pojedyncze, drobniutkie. Bardzo fajne. To akurat bardzo fajne. Z tego jestem bardzo w sumie zadowolona. No, także widzicie, takie gałązeczki się znalazły w kocie scrapowym. Tu mamy torebkę. O! A w tej torebce, e, zobaczcie, takie taśmy. Taka złota. No nie mam czegoś takiego. Pewnie spróbuję to jakoś fajnie wykorzystać. I druga, o, takie kwiatuszki. Czarno-srebrne. Słuchajcie, ładne. Ładne. Ale tu widzę, ten jeden rządek jest w ogóle jakby bez tego srebra, zobaczcie. No ale dobrze. Pewnie gdzieś jakoś to wykorzystam. I tu mamy jeszcze jedną e, torebeczkę, widzę. O! I tu mamy koroneczki. O, i wspomniane przeze mnie Old Fashion Ribbon. Widzicie? Otrzymałam w takich kolorach. Szczerze, ja ich nigdy nie miałam, bo jakoś nie mogę się przekonać, żeby używać ich w pracy. No może spróbuję teraz. Jakoś tak, no nie wiem, nie mogę się przekonać. Czyli mamy taką czerwoną, jasny taki yy, róż i jeszcze jedną. No zobaczymy, zobaczymy. Mówię, nigdy nie miałam, w sumie fajnie. No i tutaj mamy koroneczki. Yy, zobaczcie, po takim kawałku, nie wiem ile to jest, pięćdziesiąt centymetrów może. Jeszcze jakieś taka, zobaczcie.
Tutaj mamy taką beżową. To jest chyba taka bawełniana, grubsza troszeczkę. Ta też. I to jest taki brudny, taki brudny róż, powiedziałabym. O, i tutaj mamy jeszcze taką cieniutką różową. O, zobaczcie, nie wiem, widać? Widać chyba. I e, niebieską. Fajnie, krągi się zawsze przydadzą. No i widzę, że otrzymałam papiery. I są to, widzę, trzy kolekcje. Słuchajcie, z Craft O'Clock, Sea Stories, morskie powieści. Tak się składa, że żadnej z tej kolekcji nigdy nie miałam w rękach. Więc ja sobie oglądnę, bo na dobrą sprawę nie wiem nawet, jak te papiery wyglądają. Tak wiecie, z bliska. Hmm. Sea Stories, czyli morskie opowieści. Słuchajcie. No, takie zielenie turkusy. Dechy. Słuchajcie, tak sobie przeglądniemy. Ja sobie zobaczę. Hmm. Brąz, granat. Statek piracki. O, takie ciemne dechy. Tutaj jasne. I znowu zieleń. Marynarz ze sterem. I te turkusy. No słuchajcie. Ja rzadko kupuję w ogóle kolekcje w takich ciemnych kolorach. Bo jak ktoś mnie ogląda, to, to raczej wie, że wolę takie prace delikatne, eleganckie, raczej w pastelowych kolorach. Ale słuchajcie, myślę, że ten się ojć ruszyła. Przepraszam, że tak kramarzę, ale Ale fajnie. Fajnie coś nowego. Dla mnie też no, będzie jakieś wyzwanie, żeby z tego coś stworzyć. A tak sobie pomyślałam, że też do prac męskich gdzieś tam takie ciemniejsze kolory. No dobra, mamy kolejną kolekcję Sweet Prince, czyli Słodki Królewicz, też od Craft O'Clock. Powiem Wam szczerze, że zastanawiałam się, był taki okres, że zastanawiałam się nad tą kolekcją, żeby z niej album stworzyć, ale no jakoś wtedy zrezygnowałam i to znaczy wybrałam inną kolekcję. No i co? Mamy Sweet Prince, Słodki Królewicz. Tutaj mamy takie te postkardy. I co? No i muszę Wam powiedzieć, kwiaty, królewicz, baloniki, misiaczek. Z... Całkiem fajnie ta kolekcja wygląda. Wiecie, czasem inaczej jak się weźmie do ręki i, i na żywo ją widzi, niż to, co widać gdzieś tam właśnie nawet na, na zdjęciach. Balon, <clears throat> króliczek. Słuchajcie, całkiem ładna kolekcja. Fajnie, że są te tła. Um. O, bardzo ładne gwiazdeczki. Kwiaty również. No i w fajnych też takich kolorach. Kropeczki. Fajna, wiecie co? Muszę przyznać, że nawet, nawet e, mm, nawet, nawet fajna ta kolekcja. Nie będę już wkładać, nie będę tutaj e, szemrzeć. I słuchajcie, e, kolekcja Vintage Baby Girl z, od Lexi Design. E, no zaraz zobaczę. Bo jestem bardzo ciekawa tej kolekcji. Um, jestem bardzo ciekawa tej kolekcji. Słuchajcie, nie, to wezmę. I też sobie ją oglądniemy. Kolory fajne, wiecie co? O, jakie fajne. Tutaj mamy tagusie z misiami, wózeczkami, lalami.
Napisy, co prawda w języku angielskim, ale okej. Okay. It's your birthday, little girl, best wishes, happy birthday, congratulations. Fajnie, fajnie. I te lale, konik na biegunach, misiu, bączek. Bardzo ładne, ładne grafiki. Fajne tła. Słuchajcie, całkiem, całkiem fajna kolekcja. Muszę Wam powiedzieć, że podoba mi się. Te lale malutkie, kropeczki, misiaczek. Fajnie, wiecie, na album bardzo, yy, bardzo fajnie. O, i dodatki. Super, no mówię, nie miałam też tej kolekcji nigdy w rękach. Zastanawiałam się nad nią, ale, ale naprawdę fajnie. Hmm. No, tu są chyba dwa, o właśnie. Koroneczki, gwiazdeczki, o i znowu elementy do wycięcia. Super, bardzo fajnie. Naprawdę, naprawdę miło mnie to zaskoczyło. I słuchajcie, yy, bardzo jestem zadowolona w sumie z tych kolekcji, z tych papierów, które są yy, w tym kocie. No. Yy, Słuchajcie, jakbym sama zamawiała, pewnie bym yy, niektórych rzeczy nie zamówiła, yy, które były. No ale jak wiadomo, kupujemy yy, yy, scrapowego kota w worku. Yy, aczkolwiek są też właśnie rzeczy, z których jestem yy, bardzo zadowolona. Yy, także tak by się prezentował kot scrapowy. Ktoś wierci. Nie wiem, czy to słychać. To tak by się prezentował kot scrapowy. A teraz pokażę Wam to, co gdzieś tam mi się udało w, w, w Actionie, tak szybciutko. Wiele, nie ma tego wiele. Um, I może nie do końca wszystkie są takie, wiecie, stricte scrapowe, ale, ale Wam pokażę. Słuchajcie. E, więc y, dziurkacz. Taki dziurkacz, y, kwiatuszek. Mam kwiatuszki, yy, większe dziurkacze mam, yy, ale takiego malutkiego nie mam. I w sumie jak go zobaczyłam, to stwierdziłam, że yy, fajnie by było mieć taki. Yy, I słuchajcie, wytnę tutaj, o, yy, wytnę tutaj tego kwiatuszka, zobaczycie, jakiej on jest wielkości. O, zobaczcie.
Taki mały, malutki, naprawdę malutki. Ale bardzo fajne, czasem są potrzebne nam takie malutkie kwiatuszki. One są takie e, bardzo delikatne wtedy. Tak więc wiecie, taki dziurkacz. Um, taki dziurkacz. E, później e, widzicie taką wstążeczkę. Nie wiem, czy ja ją tutaj gdzieś otworzę. O, jest. Słuchajcie. Bardzo ładna, bardzo mi się spodobała. I jej tutaj jest y, dwa metry. Y, I sobie ją właśnie wzięłam. Także taka wstążeczka. Y, taki stempel, y, kwiat był. Widzicie, niewypróbowane, bo to naprawdę... No nie, znowu wiercą. Nie próbowałam jeszcze, ale jak wypróbuję, to na pewno pokażę. Był tylko w sumie taki kwiatuszek, który mi gdzieś tam wpadł w oczy. To, co już zostało pewnie, bo pewnie było więcej. No i zobaczcie, i kupiłam takie um, trzy rodzaje. W sumie chyba było jeszcze jedno, um, czwarte, chyba czerwone, z tego co pamiętam. To są takie drobne właśnie elemenciki do, um, no do shakerów, do kwiatów, wiecie, ja tutaj jedne otworzę. Co mi się spodobało właśnie to, że są w jedno takie drobniutkie, widzicie, brokacik. Mamy też gwiazdeczki, malutkie takie kółeczka. Słuchajcie, się będzie nam to odbijać. Um, takie drobniutkie kwiatuszki, serduszka. Tu też jakiś taki drobniutki, nie wiem, piaseczek. Tu też takie igiełki. Znowu jakieś kółeczka i takie drobniutkie. Słuchajcie, no właśnie mi się podoba to, że to są to jest w takich malutkich ilościach, bo w sumie używam tego, ale tego tak nie schodzi bardzo dużo i no i nie będę już wyciągać. Tutaj mam jeszcze identyczne, tylko właśnie złote i jeszcze białe.
Także to. E, słuchajcie. E, no i co? I te moje ukochane papiery, y, perłowe. Widzicie, ja już Wam kiedyś pokazywałam, że ja je kupuję. To one są wielkości A pięć. W tej chwili zmienili im opakowanie i one są w takim kartoniku. I również metaliczne, te drugie, te ciemne, głównie ze względu na ten granat, który mi się bardzo podoba, ten brąz taki też jest bardzo ładny, także, także to, to nie będę pokazywać, to już pokazywałam. I z takich nieskrapowych, słuchajcie, rzeczy, to taki lampionik. Udało mi się taki lampionik mm, chwycić, powiedzmy. I bardzo żałuję, bo mam tylko jeden niestety. Mm, tutaj są szybki, słuchajcie. On jest, on ma tutaj to dno takie wyciągane, zobaczcie. I można tutaj wstawić świeczuszkę albo, albo na przykład tea lighta takiego, wiecie, na baterię. Bo ja sobie ten lampionik wzięłam z myślą o stroiku świątecznym i będę, będę ten stroik robiła. No zobaczymy, może Wam pokażę. Um, także tak, ten lampionik. Um, jest co prawda w szarym kolorze. Wiem, że były inne, um, ale nie jest źle. Jedynie wiecie, um, jeżeli damy tutaj świeczkę, to też um, tutaj górę jakby um, no nie bardzo ozdobić. Ale jeżeli damy tutaj tego tea lighta takiego na baterię, to, no to już sobie fajnie możemy tutaj również, oj, przepraszam, lampionik, no tutaj na górze przyozdobić, nie? Także to taki nieskrapowy, ale, ale myślę, że bardzo fajna rzecz i, no i warto, jeżeli ktoś gdzieś jeszcze zobaczy. I słuchajcie, ostatnią rzeczą, którą ostatnio dojrzałam w Actionie, to, to to futerko. To jest właściwie taki dywanik z futerka. Były różne kolory, ale mnie zależało głównie na białym. I wiecie, to było w promocji. Hmm, nie wiem, czy zobaczycie tutaj, ale zobaczcie, on nawet ma kształt choinki, jak się go rozłoży. Ala choinki, powiedzmy sobie, o. Jest y, przemilusiński. I wiecie, ja w zasadzie to y, y, potrzebowałam kiedyś właśnie do, do jakichś tam projektów, do jakichś tam ozdób. Właśnie takiego futerka i niestety y, no nie miałam, musiałam kombinować i, i jak się pojawiło teraz to, no to stwierdziłam, że po prostu sobie wezmę, bo, bo za taką cenę po prostu to warto. I wzięłam sobie, więc to też pokazuję tak, gdyby ktoś też y, potrzebował, bo czasem szukamy takich różnych y, innych rzeczy, więc, y, więc to futerko. I tutaj jeszcze pokażę, y, bo y, Weszłam też do, do sklepu Deals. No i właśnie w nim znalazłam tą, ja już otwierałam, bo, bo używałam tych kosteczek. Taśma piankowa, słuchajcie. I, i kosteczki. I kosteczki te trzy D. Tutaj jest, nie wiem, nie wiem, dwa, cztery, z pięć albo z sześć arkuszy. I to są te kosteczki jeden centymetr na jeden centymetr. Ja już używałam, dlatego otworzyłam. Ale i muszę powiedzieć, że bardzo mocne są, nie? E, także to też e, taki dodatek. E, no i co? I jeżeli chodzi o, o te moje zakupy, no to, no to to by było wszystko. E, Słuchajcie, zobaczcie to jeszcze raz. I, e, no i co? I, i, i zapraszam Was do, do subskrypcji, do komentowania. Um, tymczasem trzymajcie się ciepło i pozdrawiam. Pa, pa!